Wczoraj bardzo urozmaicony dzień. Zresztą te dni w ogóle są bardzo zmienne. Od głębokich piasków po skały, kamolec, co się tam chce. I czasami w ramach jednego odcinka. Z takich rzeczy, które są tu rzadkie, to kawałek przepięknej sawanny. Na niej zrobiony taki nawigacyjny, intensywny moment, co kilkaset metrów zmiany kierunku. Świetna zabawa i kapitalne widoki.
No ale też taki mocno techniczny był jeden przejazd po skałach, jak zwykle. Tu jest tak, że przez moment, znaczy moment, dłuższą chwilę jest super fajnie, szybko i człowiek się przystosowuje do tego, że się fajnie, szybko jedzie i nagle pół godziny po prostu takiego offroadu, po taki masakra jakaś kompletna, no.
Żeby tylko opony nie przecież było łatwo. A opony mamy lekko pocięte, wytrzymałe, ale są ślady.
Ale no, każdy dzień jest na tyle zróżnicowany. Ja się czuję spełniony. Jako kierowca nie mam rąk, nie mam czucia w paluchach. W ogóle przepięknie, cudownie. Chyba najlepsze przeżycia offroadowe w ogóle ever. A parę w życiu miałem, więc polecam każdemu. Budować fury, przyjeżdżać na Classic.